Cześć, dzisiaj jesteśmy oczywiście na G4Skins. Otworzymy sobie skrzyneczkę Neptuna. Taka przepotężna tutaj jest skrzyneczka, która jak chce, to potrafi rzucić naprawdę fajne przedmioty, no ale również lubi zabrać, bo ma duże procenty na takie gówno, giga gówno skiny. Więc liczymy na to, że dzisiaj się uda jednak w tą pierwszą opcję, czyli tych najdroższych trafiać, bo by się troszeczkę zdało i się nie zbankrutowało. Dobra, oczywiście strona, jak i film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, to oczywiście możesz sobie użyć kodu promocyjnego Svert, masz 5% więcej przy doładowaniu, jak i również darmową skrzynię Milspec do tworzenia na start. W maju masz do zgarnięcia dwie koski, jeżeli jesteś zainteresowany, to zajrzyj sobie do opisu, bo tam masz wszystkie wymagania, co, gdzie i jak zrobić trzeba, żeby wziąć udział i kiedy losowanie, więc sobie zajrzyj. A ja nie przedłużam, dawaj mi tego skurwysyna. No, trochę go nie lubię, nie wiem w ogóle skąd mi się wziął pomysł na tworzenie go na odcinku. Zwłaszcza, że zaraz odpalam streama właśnie na Kicku, więc możesz oczywiście na Kika wbijać. Bo są tam nagrody za oglądanie, właśnie jedna na przykład z KOS jest też tam również do zgarnięcia, więc zapraszam. No i by się przydało, żeby troszeczkę tego balansu nam zostało. A po tej skrzynce trochę wątpię, że zostanie. No chyba, że się obudzi i serio zapierdzieli jakiegoś Posejdona. Okej, Fuel Injector, no jakiś pierwszy lepszy drop, 877 zł. Otwórzmy kolejną. No stój, no już mógłbyś. Ale kurwa, mógłbyś? Royal Blue. No. Ja poproszę Posejdona. O, dobra, Lightning Strike, Lightning Strike, to mi się podoba. Ile to kosztuje? 2800 zł. Dobra, to nie ma tragedii. Jeszcze chociaż jeden taki drop i będzie spoko. Containment Breach, profit. Jasna sprawa. Dobra, dzisiaj ma jakiś dobry dzień nasz Bóg grecki. Tak? Nie, nie grecki, rzymski. Tak? No grecki był Posejdon chyba, nie? Czy kurwa rzymski był Posejdon? <laughs> Neptun. Zaraz zobaczymy. Neptun Bóg. W mitologii rzymskiej był Neptun. No, a w greckiej był Posejdon. Kurwa. Pojebane. I w ogóle to też takie się kłóci z logiką. Tu Neptun, tu Posejdon.
<laughs> Dobra. I jeszcze jedne rzeczy. Takie tutaj skądś. O, hand cannon. Obok. Po dwie pootwierajmy. I Blue Laminate. I bez kurcze szału. No i widzicie, i to jest właśnie ten Neptun. On jak chce, to potrafi, no ale zbyt, zbyt często to też się nie uda. Dobra, możemy w sumie pójść z Neptunem, policzyć na to, że nasze boty oczywiście przewspaniałe, dzisiaj z niego będą dropić jakieś Posejdony, a my sobie na tym skorzystamy, nie? Po prostu nie dropiąc nic. No plan prosty się wydaje. On trafia, ja zarabiam i siema. Dobrze, zobaczymy. Możecie w sumie też napisać, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Bo oczywiście to są też odcinki dla was, to są odcinki dla was głównie, więc bardzo by mnie cieszyło, jakbyście właśnie pisali, co chcecie zobaczyć, co by was zainteresowało i tak dalej. No bo ja sobie tak wybieram po prostu losowo te skrzynki, czy jakiś pomysł na odcinek i no. Patrz, dropnął kosę. Dobrze, dobrze. Lecisz, mordo, dalej. Ty kurwo. No i nie no, Bot Crusher musi teraz coś dropnąć, bo będzie źle. No Bot Crusher, jakiegoś Posejdona. Ostatnia skrzynka, ostatnia nadzieja. No i tyle by było, nie? Już się dobrze zapowiadało, ale no ta kosa niepotrzebnie tutaj mi wpadła. Niepotrzebnie. Dobra, także ja oczywiście wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Pamiętaj o tym, żeby zostawić łapę, jakiś komentarz, co chcesz zobaczyć w następnym filmie. Oczywiście sprawdzaj też opis, bo niedużo czasu zostało jeszcze, bo za niedługo właśnie losujemy te kosy i rękawiczki. <laughs> Więc sprawdzaj i rób zadania sobie. Oczywiście też nie zapominaj o tym, by sobie tutaj wklepywać kod Svert, bo masz też również fajne bonusiki. A na ten moment oczywiście ja się z tobą żegnam. Do usłyszenia w następnym filmie, mam nadzieję. Jak nie oglądać poprzednich, to sobie również sprawdź i cześć!
Bądź tu, kiedy zgubię się. Jak nie wrócę po północy, dzwoń do piekła szukać mnie. Moje diabły jedzą krew. Łzy na twych policzkach tylko zaświęcają.